Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Damiano6010, a to już czwarty odcinek z gry Farming Simulator 2017 na moim kanale. I plany na dzisiejszy odcinek: koszenie tych oto pól i wywożenie drewna, które już mam załadowane na pociąg, dlatego tutaj sobie damy pracownika, żeby zbierał ten rzepaczek powoli. A tu o właśnie pozbierałem troszkę drewna, drzewa, to jest drzewo. Pozakładamy pasy i pojedziemy. Tak sobie pościnałem trochę drzewa, ale na odcinku dopiero będę ścinał drzewa, jak będę miał już lepsze rzeczy. Tak z 5 drzew tylko ściąłem na próbę, zobaczyć jak to wygląda. I nie jest złe, szkoda tylko, że ten wagon nie mógł być taki długi jak najwyższe drzewo, żeby można było po prostu nie ciąć na kawałki, tylko od razu załadować. Ale nie da się mieć wszystkiego. My już dojeżdżamy, dlatego ja już zdejmę nogę z gazu, bo ciężko potem wyhamować. A to tu, ja myślę tam dalej, no ale wyhamujemy spokojnie. Postaram się tak idealnie. No. Bardzo ładnie nam to poszło. No tak, a pasy nie odpięte. Dam sobie większą czułość, nawet największą, żeby jak najszybciej to zrobić.
Powoli, nie tak szybko. Można by było dać więcej opcji na WASD. I ile? 10 tysięcy. Jakie 10? Co ja mówię? Trochę mało, myślę, że będzie więcej. No ale pierwsze pieniądze zarobione na drzewie. Strasznie ciężko się tym dźwigiem. Kurde. Nie, zostawimy to po prostu. Jak tam kombajn? No już ma. O, pani mi kosi, widzicie? Dobra, podepniemy sobie przyczepę. No to jest poustawiane. Nie wiem, coś mi się zbagowało, bo tu powinny być ściany z tego, co mi się wydaje. Między tymi filarami, a ich nie ma.
Dwa pola mam rzepaku, jedno mam chyba soi, albo nie, jęczmienia tam to jest. Specjalnie jęczmień, żeby już zrobić jakieś bele słomy. Da się to odjechać, żeby odczepić. No. Gdzieś. Takie jakieś dziwne rzeczy. Szaleję, powiedziałbym. O, ten milion, który wpadł za uzbieranie tych sztabek jakichś, naprawdę się przydało. Wiele lepiej się już gra, wiedząc, że nie ma się już tak słabego gospodarstwa. Ale to jeszcze nie jest ten maks. To jeszcze nie jest ten maksimum tego, co bym chciał. A ogólnie sobie już damy pracownika, żeby zaorał, gdyż to jest już, no, nie wiem, czy co 3, czy jak to tam jest, ale no przydałoby się już zaorać po prostu i albo sami sobie zaoramy. Nie, lepiej pracownik, on to zrobi lepiej. Sami widzicie, jak mu to ładnie idzie. Weźmy sobie do kombajna i my coś pokosimy. Dlaczego mi spadły tak FPS-y? Których i tak mam mało, ale zawsze by było trochę więcej. Komputer? Aha. Jest bardzo gorący i dlatego. Ale to podstawka zaraz będzie działać. Znaczy już działa, ale chodzi mi, że zacznie się jej działanie, że przestanie się tak ścinać. Że będzie chłodniejszy komputer, laptop. Dajmy sobie na chwilę pracownika, a my przestawmy właśnie przyczepy. No potem to poprawimy, te takie wjazdy i wyjazdy na pole. Się przejedzie tak.
Stary kombajn już dawno jest sprzedany, już zaraz po tamtym odcinku sprzedałem. Nie będzie mi sterczał taki złom. Znaczy nie można tak mówić, nie? To był nasz pierwszy kombajn. Razem przekosiliśmy dość dużo. Wymuciliśmy. O. Teraz nadszedł czas na ten, który będzie z nami też z jakieś 10 żniw, czyli jakieś 30 odcinków, bo tak żniwa zazwyczaj co 3 odcinki bym robił. Szczególnie, że teraz żniwa to nie są aż znowu takie, że się tylko kombajnuje, muci, tylko będziemy też robili bele, kwadraciaki, wozili to do świń. Także już będzie więcej roboty, będzie też o wiele lepiej niż takie cały czas, że jedzie i kosi. No i już pierwsze pole będzie skoszone. Przejdziemy sobie potem na dwunastkę, żeby skosić jęczmień, żeby już jakieś bele zrobić, przynajmniej zapoczątkować, żeby prasa poczuła, co to jest słoma. Ja powiem, fajny kombajn. Fajne ma takie na pół okrągło ten zbiornik, a nie takie kwadratowe wystające. Oryginalny jest, oryginalny. No i prawie 8 ton rzepaku z najmniejszego pola. Jeszcze mamy tamto, które jest większe, to będzie około 10 ton. A na tamtym z jęczmienia będzie ho, ho, ho. Skoro rzepaku jest 8 ton, to około 2 razy więcej. Wow. Dzisiaj inna jest piosenka.
Ostatnio było... Co ostatnio było? Ona nie chce być. Cały czas nuciłem. A dzisiaj coś innego. Dobra. To podepnijmy już sobie... Tak, sprzedałem jednego traktora i teraz mi go trochę brakuje, no ale... Ten nie wiem dlaczego tu jeszcze stoi, skoro już dawno rozsiał nawóz. Dobra, tu sobie na chwilę to postawię. Cały czas mi jakieś ściny, co mnie niepokoi, bo nigdy aż tak słabo nie było. Tylko pytanie, czy ma wystarczającą moc do tej pracy. No chodzi, dobra. Zaoramy, skultywujemy, posiejemy kukurydzę na wszystkich polach. Gdyż mi się przyda, bo to jest podstawowe jedzenie świń. Dlatego musi też być tego dużo. A tutaj już sobie... Proszę mi już zmienić ten. Dobra, niech chwyci chociaż trochę tego jęczmienia. I włączymy pokos słomy. I okej. Niech sobie kosi. O, widzicie, patrzcie jak szybko idzie. Pick-upem sobie przejedziemy. A my weźmiemy tego case'a. Ruszymy z miejsca. W 13 grałem na kierownicy, ale 17 nie dam. Jest za dużo. Mówiłem już chyba w odcinku którymś, że tu jest za dużo rzeczy, tak, na tym.
No, że włącz prasę, tak, nie? Za dużo jest rzeczy. Na przykład właduj tutaj, który syp i to po prostu powoduje to, że moja kierownica ma za mało przycisków i nie działają mi pedała. Pedała są do chyba coś tam rozłóż, czy coś takiego, w ogóle nie da się jeździć. Jedynie jakbym mógł robić, to dać sobie tempomat i skręcać, bo skręty akurat działały i działają dalej. Czemu miałyby przestać? Ale cały czas na tempomacie to też jest trochę gorzej. O wiele gorzej się hamuje, zatrzymuje. A z samego skręcania to nic nie będzie. Znaczy tak, do jakiejś pracy, no to do jakiejś to trzeba ładnie wykonać, równiutko to można podczepić i włączyć sobie ten tempomat, bo i tak szybciej nie pojedziemy. Ale gram na klawiaturze i nie jest aż tak źle. A my już mamy pierwszą kostkę. Przedmiot jest za ciężki. Szkoda. No powiem, duża. Zobaczmy, jak idzie temu. Kombajn już ma połowę zbiornika, dlatego podjedziemy sobie, napełnimy przyczepę i pojedziemy wysypać i rzepak, i jęczmień. Znowu jakieś lagi. Przez jakieś 10 minut i będziemy kończyć. No szybko, bo my się musimy a nie, dobra. Bo ja będę jechał po tej stronie tam od zboża, czyli nie pójdę na czołówkę z case'em. O wiele szybciej wysypuję niż tamten, co też jest plusem tego kombajnu. Dobra.
No 3 przejazdy niecałe i 6 ton. To będzie dużo tego jęczmienia. A tu czemu aż takie wielkie omijaki? Coś z tymi pracownikami jest nie tak. Bo to samo jest z opryskiem. Też są małe problemy, robią duże omijaki. Albo jak mi opryskiwał, to jak jechał tam ostatnie, to od razu przyszedł na tamto pole. Nie wiem dlaczego. Dobra, niech on tam wysypuje, my sobie wejdziemy i dalej będziemy prasować i coś opowiadać. Ogólnie ten odcinek jest na środę, a ja nagrywam sobie w niedzielę. Skoro mam czas, no to mogę sobie nagrać. I co? Piątek jest święto niepodległości. Nie idziemy do szkoły. Też ja nie mam meczu na Orliku. Z racji tego, że nie dość, że jest święto niepodległości, to jeszcze jest mecz Polska-Rumunia. To wszyscy świętują i rano, i wieczorem. I co? No w piątek mógłbym nagrać jakiś dłuższy odcinek. Około godziny. Mógłbym to też wrzucić jako taki specjal, że na Dzień Niepodległości. Zobaczę, zobaczę. No, skoro piątek jest wolny od szkoły, to ja też będę miał o wiele więcej czasu. Z czego się bardzo cieszę. W końcu trzeba odpocząć. Robimy teraz na matematyce jakieś głupie koła, jakieś, że liczba pi wynosi tyle. To jest tak głupie. Jeszcze mnie nie było na lekcji, gdzie było to, że pi to jest to, R to jest to, D to jest to. I po prostu babka się na mnie wzięła. Musiała mnie wziąć do odpowiedzi, nie? Znaczy nie do odpowiedzi, tylko musiałem robić zadania na tablicy.
Co mnie bardzo zdenerwowało. Mówię jej, proszę pani, nie rozumiem. A co mnie to obchodzi? To chodź wytłumaczyć. Ale tylko, że będzie się po mnie darła, że nie rozumiem tego, to tego nie powiedziała, tak? Powiedziała, że mi pomoże, a drze się po mnie. Mam nadzieję, że nie dotrze do tego odcinka. Jakby się do... A chociaż wszyscy na nią po niej jadą. Nawet pierwszoklasiści, co mieli z nią dopiero z dwie, trzy nie, no, nie z dwie, tylko z 30 lekcji, już po niej jadą. A tu co, już prawie połowa listopada za niedługo. Znaczy jeszcze nie ma, ale już 1/3 minęła. Za niedługo grudzień. No nie, w grudniu będą w sumie aż 2 albo 3 takie dłuższe specjale na około półtorej godziny. Zależy też, jak duży będzie ten plik, czy będę mógł go wysłać. No bo tak, na Mikołaja można by było zrobić na święta 24 jest Wigilia, tak 23 nagrać, 24 wysyłać. Jak wszyscy będą się przygotowywać do Wigilii, to wy możecie sobie coś oglądnąć, właśnie mój specjal. No to to jest już drugi, na pewno w Sylwestra coś wrzucę też takiego dłuższego, żebyście mieli co <laughs> oglądać w oczekiwaniu na 12 godzinę. Co pewnie i tak będzie nierealne, bo chociaż do 31 grudnia mogę naprawdę coś już mieć więcej tych widzów i może to akurat mnie będziecie oglądać, a nie jakichś tam innych. Na pewno Arquel będzie streamował, chociaż popatrzcie też na to, skoro oni są tak sławni, ci streamerzy, youtuberzy wszyscy, to oni pewnie gdzieś pójdą na jakieś imprezy. Czyli nie będzie takich streamerów lepszych. No to właśnie, włączycie sobie mnie. Ogólnie mam wyłączone te takie, że się kierunek zmienia, dlatego mogę tak jechać.
Nikomu to nie przeszkadza aż tak za bardzo. Tam lekki omijak się poprawi. Jadąc do tyłu. A do tyłu się nie da. Ale tak już się da. Tylko po zbożu nie przejechać, no matko. I już się napełnił z tym, to już tam idziemy. Raczej pojedziemy pick-upem i to będzie ostatni odbiór zboża w tym odcinku. Dobra, podnieś. Już sobie go tu ustawiamy, weźmiemy pick-upa, podjedziemy. Przez stodołę. Solar stoi, kasę daje. Trochę tych belek jest, nie powiem. Cieszę się z tego, gdyż już coś będzie na świnki. Na pewno wywiozę tam całą przyczepę. Tą taką samoładowniczą. Tą, co automatycznie zbiera te belki i ustawia w taki słup do góry. A jeżeli zostanie trochę, to posprzedaję je po prostu w stodole. No chyba, żeby były dwie pełne przyczepy, się na pewno uda uzbierać, to dwie wywiozę. A my już mamy kolejne 9 ton jęczmienia. No i co? Ja dziękuję, że oglądaliście ze mną ten odcinek. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. I co? Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w piątek na dłuższym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.